Witajcie ludzie po tej pamiętnej masakrze. W dalszym ciągu mam problemy z kapryśnym programem do nagrywania, ale cierpliwości mi nie brakuje i będę nagrywał tak długo, jak to będzie możliwe. Okej. Okay. Tutaj używam dynamitu, żeby wysadzić drzwi. To upuszczam go do magazynu. Nie umiem otwierać zamków, a tutaj znajduje się magazyn tych zabitych gangsterów. I co dalej? No, później udam się do Seditu, żeby sprzedać nadmiar broni. Może trochę pokarawanuję, chociaż to się pewnie już wszystkim dawno znudziło. I myślę, że pójdę do miasta Corath, czyli następnego dużego miasta w tej grze. O, otwórz to. Dobra. To jak nie to, to to. Okej, to też może być. Sprawdzę tę szafkę. Przełożę to, żeby było szybciej. Okej. Zamknięte. Nie mam więcej dynamitu, więc okej. Strzelba, amunicja, fajnie. Okej. O, jeszcze lepiej. Będzie dużo, dużo amunicji do naszego karabinu maszynowego. Okej. Okej, dobra. Eee, no to co? O, to rzeczy po doktorze. O, wezmę. A może jeszcze pohandluję z tą Aleksu na górze. Mam wrażenie, że, mam wrażenie, że zrobiłem wszystkie zadania, jakie były do zrobienia w Rat Hole i nie było tego za dużo. Okej. Ciekawe, czy teraz będą się jakoś do mnie miło odnosić. A zresztą zobaczę na karmę. O kurczę! <laughs> Nie lubią mnie. W Sedit? O, też mnie nie lubią. W Corath jeszcze mnie znają. To, to są neutralni. Dobra. Okej. Jestem hieną cmentarną. Dobra. Pomoc. Co? Już nie ma żadnych tych hmm, prac, szkoda. Rada ty za Sewidim, co ode mnie potrzebujesz? Pra... Prodas? Dobra. Prodas. Handel. Co ona ma tu dla nas? Ma chociaż jakieś... Ma trzy steampaki. Super. Ma trzy steampaki. To, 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 to. Ma ona coś jeszcze w ogóle fajnego? To się może przydać. O kurczę.
Może być. Może być, chociaż wolałbym gotówkę. Dobra. Środki przeciw promieniowaniu zawsze się przydadzą. I mam nadzieję, że się jakoś uleczę po drodze. Nie. No. Okej, dobra. No idziemy. Hmm, idziemy na Sedit. I oczywiście automatycznie leczymy się po drodze. Na razie spokojnie. O! Wy-, wykrakałem. Gekony. Może być, może być. Tylko trzy gekony? Co to jest? Co to jest? Jeszcze żyję. O kurczę. No patrzcie, już jestem całkiem zdrowy. Jak to szybko wszystko się stało. Idealnie. Dobra. <laughs> dziewięćdziesiąt jeden obrażeń. Właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi. Pięknie. Amunicji mam tyle, że mogę się bawić w strzelanie seriami. Jak najbardziej. I o właśnie. A pomyślcie, jakie wielkie obrażenia by były, gdybym, e, gdybym miał jeszcze jakieś perki, które je zwiększają. To już było na poziomie dwieście trzysta wtedy. No właśnie. <clears throat> No i pół tysiąca doświadczenia. Super. I lecimy dalej. E, Im dłużej w to gram, tym paradoksalnie lepiej się bawię. Mm, nie nudzi mi się na razie. E, wydaje mi się, że ostatnie odcinki były nudne ze względu na te niekończące się karawany. E, no ale potrzebowałem tych pieniędzy właśnie na zakup snajperki, która kosztowała jedenaście tysięcy. Inaczej bym, bym tego nie uzbierał po prostu. E, I tak naprawdę oglądałoby się to jeszcze gorzej, bo miałbym ten najprostszy pistolet i nic więcej. Dobra, muszę czekać, aż będzie dzień. Dobra, zobaczmy, czy będzie otwarte w ogóle o tej porze. E, miejmy nadzieję, że tak.
Mam nadzieję, że tak. Kurczę, zamk... O Boże, w tym modzie jest tak, że po prostu w pewnej godzinie drzwi są zamknięte. No ma to sens. E, właściciele śpią, czy są, czy są w domu, no ale... Z drugiej strony... O, właśnie. Trzeba czekać, aż znowu otworzą. Który jest w ogóle dzień? Czwarty. No to za pięć dni mam karawanę. Do miasta Corath. Fajnie było... Czy ja mam tu jakieś zadania? Jeszcze w Sedit? Chyba nie. Nie. Jedyne zrobiłem. E, dobrze, no to pohandlujmy z naszą ulubioną handlarką. Okej, sprzedamy to wszystko, co niepotrzebne. Dwie strzelby z amunicją w środku. O Jezu, ile pistoletów, dobra. I tak pewnie coś tam przeoczyłem. To tak, pewnie. Okej. O, dobra. A zawsze ma siedemset dwadzieścia dziewięć. To jest po prostu jej znak firmowy. A to jest karabin na jaką amunicję? Chyba taką cienką, długą. No, więcej granatów. O, to się bardzo przyda. Dobra. Okej. No, myszka mi się trochę psuje, ale dobra. O, to wezmę... No, raz te. Dobra, może być. Niech tak będzie. Pa. <clears throat> No, już życia mam coraz więcej. Yy, będzie tylko lepiej. Będę prawdziwym tankiem pustkowi. Nikt mi nie stanie na przeszkodzie. Nikt mnie nie powstrzyma w mojej zemście. A, zabili mi psa i za to zapłacą, ale, ale muszę ich dorwać. O, coś tu jest ciekawego na górze. Kurczę i ominąłem karawanę. Super. Trudno. O! No, dzikie psy. O, nie wiem, czy chce mi się z nimi walczyć. Chyba nie. Ale skoszę je serią. Mm. Tylko trzy? No nie dużo. To nie dużo. No chodźcie, pieski, chodźcie.
Tradycyjnie za dziewięćdziesiąt trzy. Mało który N P C by to przeżył, tak naprawdę. E, oczywiście super mu-, mutanty by przeżyły, bo one mają więcej życia. Ale... Dobra, nabić. Okej, może sobie gryźć, wiele mi nie zrobi. I tradycyjnie seryjko. Super. To niby tylko piksele, ale ile dają radości, prawda? W takich chwilach. No idziemy. sto osiemdziesiąt, mało punktów doświadczenia. Oj, mało, nie opłaca się. Dobra. Objewili si małe stawanie objechane wraki aut z różnym haraburdim. Na twój przychod majtele pozorni wstekat nekaliko psu. Okej, jakiś facet tu stoi. Mogę tu odpoczywać? Mogę. Super. Pierwsza lokacja, w której można odpocząć. Jakieś przyjazne miejsce. Dobra, facet z psami. Zdrawim, co te prywady do techle pustyny? Pa. Dobra, e, zaryzykuję. Mogę użyć mentatów, mam ich mnóstwo, żeby rozmawiać normalnie. Zdrawim, co te priwal do teche pustyni? Ahoj, menuj se Vojcek. Och, promin, że sem ne przedstawił, ja sem Jon Jonathan. <laughs> To wisz, ne mi wam tu przyjść nawstew. Co je tochle za mis-, misto? Co to za miejsce? To je mój domov. Pred walką to było wrakowisko, wyjście sen auta na sosretowani nebo na rozebrani. Stacilo to tu jen trochu uprawit, a jest to pekne mistecko, ne myślisz? A co tu dzielasz? Co bych mel delat? Żyju tady, mam rad klit, ale nastewu wždy rad przywitam. Je fajn si mieć zase z kim poke... pokecat? Co je tochle własne za misto? A on... Kurczę, już o tym z nim gadałem, no. Nic nie można zrobić. A, i co opet ty, jak se masz prowide, ja co tam se opet priwal. Rad bych se jeszcze zepal na nieco ochlene to, to hoto mista. Mm, to już było, dobra, no. Na razie nie mogę za dużo zrobić, widzę. No nie mogę. Yy, jakiś destylator. O, proszę bardzo, nawet ma motor. Dobra. Zobaczymy, co ma w środku. A, ciekawe, czy to zadziała, jak wrzucę kapsel. Chwila. Czy dostanę Nuka-Colę? Uwaga.
No coś usłyszałem, może, może dostałem, ale to już chyba miałem chwilę. Dobra, napijmy się tego. Okej. Nic się nie stało, jeszcze raz. No, wydawało mi się, że coś wyleciało stamtąd. No, Fallout dwa można było korzystać z automatów. Nie, nic tym razem. No dobra, chyba nie działa. To na co mu to? Okej. Zamknięte. Dobra, trudno, trudno. Dobra, ma dużo psów, ale... Ale nic poza tym. Zostawię go w spokoju po prostu. Fajnie, fajnie, fajnie zrobiona lokacja, tylko zastanawiam się na co i po co. Czemu to wszystko służy, nie mam pojęcia. Dobra, idziemy niebezpieczną drogą na Corath. Ojejku, no właśnie. Kreciki, tak? Dwa. Więcej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Idealnie. I o, właśnie, to jest przepiękne. Myślę, że to jest paradoksalnie całkiem realistyczna animacja. Gdyby tak wielkie świnie istniały, to myślę, że rozwalanie ich serią z bliż-, bliskiej odległości właśnie taki efekt by, e, by dały. Prawda? Tego zabiłem trochę z dalszej odległości, więc on się tak nie rozleciał jak, e, jak te tutaj. To wszystko ma sens. Paradoksalnie właśnie ta gra jest całkiem realistyczna. No już pomijając takie naprawdę przesadzone efekty, jak na przykład przy broniach energetycznych. No dobra, no tam to jest przesadzone, przyznaję. Dobra. Stare miasto, Stryckowa, żelazo. Może od tyłu? Okej. Czy tu zostanę jakiekolwiek zadanie dla mnie? Wiecie, jak się znudzę, to mogę zacząć strzelać do wszystkich, ale no, na razie mi się nie chce. No to było ciekawe, jakbym ze snajperką po prostu strzelał do nich. No, jakiś facet z niezłą bronią.
Okej, nic tu nie ma. Pyta mnie, czy byłem w burdelu Wandiny. No nie byłem, nie wiem, czy się wybiorę. E, nie mam pojęcia. Czy warto, gdzie to jest? Tutaj. No dobra, pójdziemy. Może tam dają jakieś zadania. Bo pikselowa erotyka mnie nie pociąga, więc, więc chyba za usługę podziękuję. Okej. Ostatnio widziałem zabawny filmik z Fallout New Vegas, gdzie kiedy bohater przespał się chyba z Red Lucy, to dostał bonus dobrze wypoczęty, czy dobrze wyspany, well rested, a kiedy chwilę później poszedł do łóżka, odejdi, kurczę. E, zaraz zobaczymy, czy ona z nami na pewno nie będzie chciała. A kiedy następnie przespał się z Sarah e, Weintraub, to, e, to pojawił się komunikat you are no longer well rested. No proszę, trzeba mieć więcej inteligencji, żeby w ogóle móc z nią rozmawiać. Witaj, pokój chleba z powrotem na sprawną miejsce. Jestem Wanda, na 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 na. Mam zajem od Iwku, tak. Co, Bramina? Nie, nie, dobra, niech będzie dziewczyna. A, dobra. Czy to mi da jakieś zadanie? Bo widziałem quest demonstration i... I, i... Aha, że było fajnie, no mam nadzieję, że było fajnie. Co? Mogę sobie coś zapakować? O, dobra. Gdyby se spokusił se na teto weci wyspat, melbyś velice nepříjemnou społeczność. Co? Nic nie rozumiem. Chodzi o coś, coś, coś z tą społecznością na pewno, ale... Ahoj, Zlaticko, mruga na mnie, jak rozumiem, ktoś si. Jmenuji se Aby, a udelam ti cokoliv si bude prac, stać zaplatit. Jak się w tomhle meste żyje prostitutkam? Oproti innym možnostom je to asi najlepší prace, kterou ženská může v Koretu, v Koratu dělat. Jsem velice žad, žadana, mruga na mnie, a wydałam si opravdu hodne. A kto se plati? <laughs> Cezarizuje Wanda. Okej. Coś jeszcze? On z Wandą pogadać, no dobra. Dufam, że został co zapłaci. Dobra, uśmiecha się. No, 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 no dobra, masz moją pozorność. Okej. Dobra, jestem twój człowiek. Dobra, mam znaleźć jakąś Walerię, tak? Która żyje w domu obok Nestora. E, tyle zrozumiałem. Powinienem chyba wszystkie domy po prostu posprawdzać. Po kolei.
Będzie szybciej. Dobra, o, kondomy. Spróbuję zrobić y, te zadania. Właśnie kapturki Jimmy'ego w polskiej wersji jedna, e, językowej. Kondom zelene baleni. Kondom znaczki Jimmy Hats. Spolehliwy wyrobek z nefalsowanego lateksu. Obsahuje fosforeskující zeleń cislo dwa a pro ucinejsi ochranu je napustken spermicidnim roztoken. No właśnie, no i to jest właśnie, to jest właśnie, to są takie fajne detale, kurcze, które mają znaczenie, a których na przykład w Falloutie trzy pewnie nie doświadczymy. Fallout dwa, jeżeli nie będziemy mieli ze sobą kondomów, to możemy przecież zrobić dziecko, no. E, co prawda uciekniemy, że tak powiem, i nie będziemy przykładnym tatusiem, ale, ale kurczę, sam fakt, że jest coś tak fajnego, no. Że, że nawet takie głupie kondomy mają znaczenie, no. Coś się po prostu skończyło w pewnym momencie i, i mi tego brakuje. Dobra, może to jest ta kobieta. Co delate w domu mecho murze? Ktoj se, imenuj se Walerię. Tak to ona. Chcete mi snad nieco? Kte je was mus? Bil se do, no, pewnie hornik. Dobra. Dobra, słucha mnie Wanda. Rada by was zamestnala. No to już je w hol. Nesta gdzie mnie chlapu obtezuje, no, swe sestrę tak podobno. Aha! Ona jest może siostrą tej prostytutki. Privet dla ja widziałem ten quest na demonstracji. Wiem mniej więcej, o co chodzi. Co mi możete ric o was sestrę? Aby se skutecznie spadł na tu pracę cała dela, protože Birma schodne chyba, ale co macie na myśli? Nie wiem za bardzo. Chyba jest problem z tym, że ona ma męża. Preswecte i aby ne prezent pracę nechala, gdyż bude chcieć, może zjść z nami zaradnim. Za coś mi da. A nie chcecie się spis wydalować tak dobre jak wasza sestra? E, nie. No dobra, no to pogadamy z jej mężem. Chyba z nim jest jakiś problem pewnie. Przynajmniej tak to widziałem na tym let's playu. To jest kopalnia, tak? No to idziemy po niego, idziemy. Idziemy, idziemy. Jakiś Nestor, cały czas te gangi po prostu, cały czas. Może to ty jesteś Bill? Nie, ty jesteś Bill. A, jesteś kobietą. A, to jest Bill, tak?
O, jak się żyje w, ko w Koratu jako górnik? Stoi to za prd pracy mizernej, a pracowni podminki prisernej, aby używił sobie swoją żeńską makę tak barano. Rewnej od rana do wieczora. Twoja żona je Walerie, że? Wojci, ne mi do Wiz o tom, żeby Iwan zamestnala, mohla by on sluszne priwidat. Je na case, aby se to dozvedel. Używamy se spolu już dość długo. Mamy se radia, Valerie se to rozchodzę te opuścić. Nie rozumiem do końca, o co chodzi. To ne, ale ty byś i mógł opuścić. Jak neme za pięćset... Aha, że on ma dać spokój, ja mu zapłacę? Nie, słabe. A to, żeby zapomniał. Dobra, powiedzmy z tą Wandą, pewnie go to wkurzy. Aby si nie mógł użyć każdej chlap w tom meste, ani nachodu, że je jeno moje. To se jeno myśli, używam sis Valerii już dość <laughs> długo. <laughs> Mamy se radia, proto se rozchodla te opuścić. O kurczę, grubo. Mówimy mu chyba, że używamy sobie z jego żoną już dosyć długo. Coże ona z tobą kurwiła, za tym co ja dru jako wól, tam rcha je moje, a juse i ne wzdam. Wyżywam te do ringu, wow, zabiju te, a i pak poradne potrestam. Uwidimy, kto kogo ho zabije. Dobra, poszło bardzo, bardzo prosto. Dobra. Ty już se do toho popusti si, ale pan ochotny ryzykować własny żywot, no, no dobra. Nie se zajem zapas, musím te z nekolika za... Aha, zasady walki w ringu. Posłuchajmy pozorne, proto, że je ich prosune serii w prisne trestra, jak mile... O, jak mile stretnę w ringu, zapocne stawa sporwych. Dobra, muszę to czytać, wybaczcie mi, nie chce mi się. Na prosto. Yy, znam zasady, możesz zacitochlować zapas. No nie mogę kopać po prostu. Muszę używać rąk, nie mogę kopać. Dobra, przenosimy się do ringu. E, chyba nie, nie będzie pięknych ring girls, tak jak w dwójce. E, tylko te stare dziady w jakichś łachmanach. E, starsi ludzie. Jak naryzuje zakon, je ich pre musi. Ne zdruzuj trobo, my chcemy bitku. Musi być rozchudnuta w ringu. Zde se utka i w boi bece zbrane, plati... Dobra, nie zdążyłem. Muszę te zacząć. No chodź tu, chodź tu. Uuu, nic mi nie zrobił. Czy trafię go w głowę? Niestety nie. Dobra. Okej. sześć, dziewięć. Jak się ma lepszą postać, to można świetnie zadawać ciosy w oczy. To jest naprawdę fajne. Fajnie zrobione. O, albo właśnie jak tak latają po ringu. Walka jest naprawdę fajnie zrobiona. Zaraz będę kończył, tylko, tylko go zabiję. O kurczę. Już tutaj dostaję alarm, że powinienem kończyć. Dobra.
O cholera, dobra. Przynajmniej ręki nie złamałem. Dobra. Bije, bije, nic mi nie robi. Ale dzielny człowiek, trzeba mu przyznać. No, facet, wyzywasz mnie do walki i uciekasz. No, źle to wygląda. Okej, dobra. Oszczędziliśmy mu <clears throat> dalszego upokorzenia. No dobra, no to co, stałem się mistrzem tego miasta, czy tak? Nie wiem, chyba nie. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia następnym razem.